Jezus, ludzie, ja naprawdę nie wierzę, że was tu tyle jest.
O Boże. Przepraszam.
Gomunice!
Kocham cyce!
Ewentualnie gumowince.
Słuchajcie, mamy taki utwór dla was, który zawsze generalnie sprzedaje gadką, że tolerancja w ogóle i tak dalej, nie? On ma tytuł Gender. Ja tak się absolutnie szczerze przyznam, że kiedyś dawno temu, jak jeszcze zupełnie inne nastroje polityczno-europejskie wiały, myśmy zrobili ten kawałek, żeby trochę wybrechtać tę sytuację, że tam zaczynały się podnosić głosy, że chłopiec raz w życiu sukienkę powinien nałożyć, żeby, prawda, poznać drugą stronę, bla bla. Natomiast dzisiaj mamy zupełnie inny klimat. Ta piosenka jest kompletnie źle rozumiana. Dlatego, że czasami nas oskarżają, że my jesteśmy homofoby i tak dalej, nie? Dlaczego ja w ogóle robię taki gruby wstęp? Słuchajcie. Dzisiaj w Sejmie odbyło się czytanie pierwszej ustawy pani Kai Godek, yy, która powiedziała, że trzeba zabronić marszów równości i tak dalej. Żeby być symetrycznym, równocześnie w Warszawie prezydent żąda, żeby zakazać Marszu Niepodległości. To jest kurwa niesamowite, że ktoś w ogóle próbuje do naszego systemu prawnego wpierdolić coś takiego jak zakaz wyrażania swoich poglądów. Jest to dla mnie niepojęte. Ja naprawdę, słuchajcie, całym sercem popieram tolerancję dla osób L G B T i tak dalej. I bardzo bym chciał, żeby patriotyzm nie był wyświechtanym gównem, tylko naprawdę prawdziwym, szczerym uczuciem. Nienawidzę tych kurwa skrajności, które każą nam się między sobą napierdalać i mam nadzieję, że się trochę zgodzicie ze mną w tym momencie i że po prostu będziemy w końcu pilnować swojego własnego, normalnego świata, gdzie wszyscy kurwa mogą żyć po prostu w pokoju, zgodzie i tak dalej. Po prostu ja pierdolę. Przepraszam, przeklinam, ale mnie poniosło. Dzisiaj nasza piosenka Gender nabiera kompletnie innego wymiaru. Niech to będzie psztyczek i szpileczka dla wszystkich, którzy skrajności chcą wprowadzać w nasze codzienne życie, gdzie my sobie świetnie radzimy sami, bez tych skurwysynów. O!